Bobby, gdzie jedziesz? Pinkorek jest, Dżerunia jest, suczka tam jest na końcu. Już jesteśmy w Zakopanem, na spacerku. Od razu poszliśmy, żeby pieski nawet nie wchodziły do domu na razie. I już idziemy do parku. Są nasze brzuski. Kraina Badziewa zostawiła naszą ładną willę. I są pieski w parku z panią.
Pinkorku, nie ciąg.
Pieski po pierwszym spacerze, wracamy do domku. I super, że już jesteśmy, bo nie musimy przyjeżdżać jutro rano. I cuczka. Proszę, jaką mamy pogodę. Wiatr wieje. Super. Kto ma urodzinki? Pinkor. Pinkor ma urodzinki. Ale jest grzeczny. Grzeczny Sipsejek.
No chodź jeszcze, to jest za mało. Pipseju, chodź. Jerunia. Jerry. Jerry. Hej.
Nie, nie.
Chodź.
Teraz jest Bobby. Niegrzeczny był, nie chciał przyjść do czesania. Tak, Pinkor. Jest Dżerunia? Jest. I znowu jest willa Koliba. Mostek jest wyremontowany, bo jeszcze w październiku był stary. Ale teraz nie będziemy wchodzić. I dotarliśmy na równię. Tu jest jeszcze trochę śniegu, bo już jest coraz gorzej. A miało padać.
Pinkuś. Nie ma czasu. Proszę, Sunia. No to nie.
Ojadły się śniegu, nie chce im się pić. I bałwan. Jaka zima, taki bałwan. Teraz zobaczymy, czy psy wyczają marchewkę u niego.
No później.
No ale się boi Pintor.
No to niech się nie boi.
Nie wolno, to jest jego noc.
<laughs> Wyczaił chyba.
Nie wolno, Boguś.
<laughs> Marchewka? Dobra jest marchewka? Będziemy robić za chwilę zdjęcia tutaj. Jesienią tu byliśmy i teraz jesteśmy znowu. No i wróciliśmy do domu. I długi spacerek 2 godziny ponad. No, wreszcie miejmy nadzieję, że zaczęło padać. I że będzie teraz dużo śniegu. Tak, pieski? Widzieliście koteczkę? W drodze na Jaszczurówkę. 4:40. Czyż może być coś ładniejszego? Jestem już jakiś czas na miejscu i od czasu do czasu się zaświeca i zaraz rozpromienieje i będziemy robić zdjęcia. Jest śnieżek wreszcie? Dowaliło? Jest śnieżek. Oblubi śnieg. Jest dużo wąchania. Pani umiera? Tipsejek? Suczka? Takie zabawy. Tyle śniegu. A tam jest jeden. Proszę. Jego nie interesuje zabawa.
Unia mi siedzi.
Mamy przeprawę wodną. A nie lubią pieski. Tipsej nie lubi. Idź, Tipsejek. Idź. Idź koteczki szukaj. Oj, nie lubiłeś przejścia tu. Jakie raciugi? Pani będzie kupowała precle nadziewane. A my czekamy. I wracamy. Znowu 2 godzinki. Ale warunki trochę trudniejsze, ale superowe. Nasze autko kochane utonęło. Węksowe brzysko. Tyle śniegu. Kaczapa.
Atma. Poranna higienka. Idziemy w kierunku skoczni. Pieski idą tu i pieski idą tu. Więc szeroka arteria do skoczni. Piłsudskiego ulica. Pięknie drzewka są oblepione. Koniki jadą? Jadą koniki. Elegancko.
Chłopcy 4.
Spotkanie.
4, tak, a Sunia ma 12. O, no proszę.
Doszliśmy pod skocznię. Picie pod skocznią. Oczywiście Tipsej się zakrztusił.
Myślałam, że psa rzuci.
Widać skoczni, teraz widać. Suczka leży, przyjemnie w śniegu. Tipsej pije. Nie wiem, czy jestem w Chinach, czy w górach. Zastanawiam się cały czas, zawsze będąc pod skocznią. Jest tu takie badziewie, że słabo robi. Być zdjęcie na ławce, nie udało się. Rozbiegły się. Wszystkie. Kolibecka. Tu pan Jeżurek, a pani pierogi. A nie tym razem, bo chyba nie siądziemy na polu z psami. Czeka ładna alejka przy samej ulicy. Takie drzewko. Idziemy na Krupówki, bo nam się nudzi. No i zaraz przyjdzie. Pani gada w środku, kręci się. Tak jest pięknie. Gdzie przyszliście do Atmy? Już tu byłyście jesienią. Teraz jest zima. Ławeczki są zasypane. Drzyjcie, ciągcie pana. W stronę słońca. I Tipsej. I suka solo biegłeś. Są pieski na łące? A, ciężko jest. Śnieżek jest głęboki. Jest i kuksy, i pani. Zabawy się może zaczną jakieś. Jest Tipsej, Tipsej, tak, Tipsej. Chodź tu, Bob.
Ale fajnie. Kicają. Idź, Pinkor, tam do pani. Nie? Zawody w łapaniu drona, ale już się zmęczyli. Kto złapie drona? Pinkor jest ambitny. Bob? Bob już łapał tyle, że ma ozór na wierzchu. Po bieganiu, po łapaniu drona. Pieski chyba zadowolone, ale dalej ciągną. Pieski czekają na panią przy Pękowym Brzysku, przy cmentarzu i przy starym kościele. I pani już idzie. Idzie pani. Będzie radość, bo nie widziały 5 minut. Idzie pani. Poszła do kaplicy. Jestem w parku. Idziemy do Doliny Strążyskiej. Proszę, jaki ładny domek. Czy do doliny nie idziemy, bo się nie da. Będziemy szli pod reglami. Pod reglami, Tipsy. Już jesteśmy blisko. Tu jest wreszcie trochę spokoju. Chodniki nieodśnieżone. Idzie się ciężko, ale po to się tu przyjechało, żeby było ciężko, a nie lekko. Nie mamy sanek niestety, bo może by co z tego było, jakby je zapiąć. Dwa pierwsze na pewno, a Tipsejowi by trzeba było tylko powiedzieć o koteczce. Szukaj koteczki, Tipsej, szukaj koteczki. I już przyspieszenie jest. Znowu będzie spotkanie korgowe. Ja nie widzę.
No to jestem ja.
I znowu jest spotkanie.
Patrz, znowu spotykamy się. Jesteś, chodź córeczko, pani cię pogłaszcze, chodź.
O.
Co to był? Był chlebuś? Taki rudy chlebuś był, ale nie chlebuś do jedzenia.
Tam nie wolno, bo to widzisz, tu stoi, o, że nie wolno piesków. Jest jedyna trasa wasza tu. Tu jest prawdziwa zima. I ładne płotki i wszystko. I tam jest cała gubałówka. Przeciro się. Przeciro się, Pinkor? Jesteście. No. Już ci się czkawką odbija Zakopane, Tipsy. Wąski tor, ale kuksy widzę, że nie chcą chodzić po torze. Ruchy. Na tor. Gdzie jesteście? Idziemy już do domku? Zaczął padać śnieg znowu. Jest fajnie. Górki na pazurki.
To już jest typowe gęsiego. Typowe. O, jeden się wyłamał jak zwykle. Kto tu jest? Już byliście nieraz. Jest mniej zdziwiony w zimie.
Gdzie jest miś? Gdzie jest niedźwiedź?
I znowu do domu. Dzisiaj to długo byliśmy. Ze 2,5 godziny. Tam jeszcze przebłyski słoneczka. A tu już mglisko. Jedzie. Suczka już wolna. Suczka jest jedyna mało ruchliwa, więc może ganiać gdzie chce. Bardzo dzielna suczka. Idzie sama. Młodzi się uczą od suczki. Jest dziś tak mgliście, ale po południu jak to opadnie, albo nie opadnie, będzie super. Znowu zawody w łapaniu drona nie dadzą mu spokoju. Dobrze, będziecie mieli trochę ruchu, trochę ruchu. Gamonie. Troszkę ruchu. Pieski grzecznie, chodź tu, chodź tu, Pinkor. Powiedziałem grzecznie. Pogoda jest, ale też roztopy są. I będą brudne, chociaż koło domu jest dużo śniegu, to się wypiorą. Co tu jest? Patrz, jaki duży bałwan.
Ale nie ma marchewki.
No, nie ma takich marchewek. Ty już go znalazłeś oczywiście. Kapliczka u kogoś. Stanek jest w błocie, ale tam są piękności. Niedźwiedź. Ale tu natura stwarza rzeczy dużo ładniejsze. I tu już wchodzimy w nasze rejony domowe. Mostek, Giewont po lewej, Atba po prawej. Giewont chyba jest niewidoczny dzisiaj. Z góry jakby była doklejona, z innego świata. Był w październiku, jest i teraz. Zadowolone pieski bez słoneczko. Pani tam idzie, o, jakie niebieskie niebo. Taka odwilż jest, nie wiem, czy to będzie widać na choince, jak kapie wszystko.
O. I koniki. Jest park chyba Piłsudskiego. Cały jest wydzielony dla badziewia świecącego. Się nie da chodzić tam dalej. Tu jest jabłonka. I na jesieni kopaliśmy tu jabłka dla nich. Może są jeszcze jakieś pod śniegiem. Szukają. Ale obawiam się, że to nie jabłka, to tylko siki innych psów. Tu jest szkoła i dziewiczy śnieg. Tu nic nie zruszone od początku. Jedyne miejsce chyba w Zakopanem. W Tatrach tak nie ma.
To też było coś, że...
Chcieliśmy iść w kierunku skoczni, ale to w ten weekend nie ma sensu. Są zawody Pucharu Świata, rozstawione już narodowa chińszczyzna jakaś. I tyle. Pan policjant będzie tu ruchem kierował. Współczuję mu serdecznie tej fuchy. Tak to wygląda.
Stary Maruszewicz odważny, wytrwałe i sprężyste.
Jest koziołek Matołek. Pieski słuchają bajki?
Uszczęśliwieniu biednych Góralczyków obowiązywał wielki trener.
Bob nawet słucha.
Narty od
Jest ładny konik, a tam jest drugi. Przyglądają się wam, bo nie widzieli takich cudaków jeszcze. Nie widział jeszcze takiego cudaka. W parku maszerujemy już do domu, ale jeszcze siądziemy. Podsumowanie spaceru. Nagródki były. I jedna konkluzja. Skończył się już spokój. Obawiam się, że przy skokach to tutaj trzeba będzie spacerować wkoło domu. Chociaż koło domu nie wolno, bo jest zakaz siurania psów. No i tyle. My za chwilę idziemy odpoczywać i oglądać skoki w telewizji. Poranny spacer, cisza, spokój. Na Lipkach zjeżdżalnia. Paruje i kapie, a dzisiaj cieplej niż wczoraj. Tu są pierwsze ładne domki z pana zdjęć. Widziałeś kuksy? Tu pan zaczyna robić domki ładne. Tu pan fotografuje te ładne domki też. Zawsze. O, i tu jest kolejna perełka. Tu się leje, a tu jest prawdziwy bruk. Chyba jedyny taki odcinek tu. Pani się rozgrzeje. I doszliśmy. Hotel Kasprowy. Obiekt westchnień za PRL-u. Tutaj pan Mączka przywiózł swoją Klubowicz w jednym z odcinków Tulipana. No dalej wygląda monumentalnie. Tam jest pozostałość po bałwanie chyba. Czy pieski to znajdą?
Szybko poszło. Szybko poszło. Szybciutko poszło. Pinkor, nie bądź samolubny, Pinkor. I tu też jest super domek. Tu pan ma zdjęcie, jak firanka wystaje i tak wiówa fajnie. Willa Koliba, jedna z najładniejszych w Zakopanem. Jak widać, jest oblegana przez turystów. Większość turystów w Polsce woli automaty na Gubałówce i ten cały chiński syf. Natomiast piękna nie doceniają w ogóle. No i bardzo dobrze, bo całe piękno jest dla nas. Dziękujemy wam, turyści. Takie cudeńko z tej perspektywy. Piękności. Tu jest odnowiony most do Kolibecki, do Koliby. Bida taka, że musiałem dwie chrupki małe dzielić na cztery części i się rozbryzły wszędzie, skruszyły. Ale chyba se poradzą. Tu jest takie. Wszystko się topi. Gorcki się topią. I stary kościół. Zabytki stoją puste. Tu się bawi elita. Muzeum Tatrzańskie. Chyba nie ma tu nikogo, ale oraczki oblegane. Tutaj wrócił ze spaceru. Tak wygląda odwilż. Odwilż. Pipsej, nie martw się, zaraz będziesz czysty.